Hej, z tej strony ja, Kemon Kemowski, witam was już w drugim odcinku z Kemonii. Ta. E, pokażę wam, co się mniej więcej stało pomiędzy odcinkami. Z tego co widzicie, trochę wykopałem e, tutaj naszego pokoju, bo będziemy ogólnie robić sobie domek. Tutaj już zacząłem materiały zbierać. Tutaj są nasze borówy. Tu takie śmieci zrobiłem nożyczki. E, znalazłem owce, więc postanowiłem zrobić łóżko. Jeszcze na zewnątrz powstała tutaj taka mikrofarma. No jak widzicie, jest dosyć mała, ale urośnie jeszcze. A! Tutaj są te drzewa. <laughs> Spoko, ja tam gdzieś poszedłem po nie. Hmm. No ja jestem ślepy. No i między odcinkami się dowiedziałem, że ta wersja, w której gram, nie ma tych fajnych podziemi, chyba. Do końca nadal w sumie nie wiem. Ale no jak faktycznie nie ma tych podziemi, to no w sumie trochę wyrąbane, bo dalej będziemy po prostu grać w to, tylko nie będziecie mieli tych fajnych podziemi. Jak coś mi gadaje o datapakach, nie wiem, mi się nie chce o tym czytać. W sumie, a, pójdźmy po więcej tego Dark Oaka. O, borówy tutaj jeszcze są, Boże. Jak ja tego nie zauważyłem. O, kostkę. O, tutaj też jest owca, fajnie. No i pewnie ten dom zbudujemy z dwa odcinki. No i też ta Kemonia będzie, o tym co już mówiłem w pierwszym odcinku, to będzie po prostu seria taka dodatkowa z Minecrafta, Survival, czy nie będzie tutaj nic ciekawego. Także jak nie chcecie sobie posłuchać, że po prostu gadam, to pewnie nic tutaj nie będziecie mieli ciekawego. Chyba że do Netheru pójdziemy, gdzie zawsze się slam. I się slam, tak, tak się mówi, Kemon, dokładnie. Jesteś idealnym polonistą. Teraz pewnie każdy polonista i polonistka już tam, nie wiem, krzyczy. Tylko pasuje mi jakiś taki ciekawszy film teraz zmontować w sumie. Tylko nie mam pomysłu na co. Prawdopodobnie jak już to tego speedruna po prostu zrobię w końcu jakiegoś. Tylko z speedrunem byłby taki problem, że no to też nie zawsze by zależało ode mnie. Bo po prostu jakby speedrun by był nudny, to bym wam go nie dał. Bo to nie tak, że daję nienudne filmy. Gdzie to skąd? Ja i nudne filmy? Co? <laughs> To też mogę wziąć, dobra. Okej, okay, tyle mamy. No tak, z Dark Oaka na pewno chciałbym tutaj zrobić. A, a co ten bruk się zachował? Na pewno chciałbym zrobić właśnie podłogę. Bo <clears throat> nie wiem, jakoś tak zawsze zauważyłem, że ludzie lubią mieć ciemne podłogi, to Dark Oak będzie ładnie wyglądać. Nie wiem, czy właśnie, żeby tego brzozowego drewna nie zrobić z ścian. I by był taki fajny kontrast, ale a, w przyszłości raczej. Dobra. Mm. Teraz to będzie widoczne. Tak się jeszcze prześpię. Bo mam taki koncept, że sobie sufit skopałem, nie skopałem. Tak, dobra. <laughs> Super przygotowanie do odcinka, jej. I tym razem wam się postaram jakąś muzyczkę dać w tle. Mi się będzie chciało. Jest. I teraz to powiedziałem i się pewnie okaże, że wam nie dałem tej muzyczki i będzie cringe trochę. W ogóle tą kopalnię trochę zepsułem, bo dałem ją w bardzo nieładnym miejscu. Pod kopalnią, bo tutaj no... O. A to może po prostu ją przeprowadzę jakoś pod ziemią i zrobię tam wejście do niej, nie wiem. Jak to wygląda, no? Całkiem nice. A w sumie wiecie co, rozszerzę sobie tutaj. Tylko też nie wiem naprawdę co robić z tym kanałem. Bo nie wiem, czy zrobić go pod gierki, po co, bo chciałem raz zrobić kanał specjalnie pod gry. Tylko czy oczywiście aktualiz... E, znaczy nie aktualizacja, ale antywirus sobie postanowił, a usunę mu wszystkie zalogowania i się okazało, że login, który pamiętałem i sobie nawet zapisałem, nie działa. Co nie?
Kurde. Login, który specjalnie sobie zapisałem, nie działał. Znaczy się, Google jak to Google ma gdzieś jakiekolwiek, jakiekolwiek zażalenia. A kuchnię zrobimy taką białą, wiecie. Płytki. Płytki. Jak tu nie ma już. Wow, nie wiedziałem, że jakiś odcinek może być jeszcze nudniejszy od <laughs> pierwszego odcinku Kemonii. Wow, niesamowite Kemon. Czekajcie, zapamiętajcie, że tutaj jest kopalnia. O. W przyszłych odcinkach to odkopiemy i zrobię przejście tam. Dobra, ściany mi pasuje teraz ogarnąć. To jeszcze mi pasuje wykopać. I z czego chcemy ściany w sumie? Mhm. Może sufit, tak, zrobię jeszcze sufit. Też, też z tego, to jest Dark Oak w ogóle? Świerkowe deski. Ciuruję. A po co to ja kopię? To jest głupi jestem. Nie, nie, o, ej, wow, kilofem drewno. Wow, super, tak to działa na pewno. Eee, my się tutaj nie będziemy w tańczu. Hop, o. A widzicie, a tutaj mam mózg jednak. Jed-, jednak jakiś tam neuron został. A to też wyrąbię, no i tutaj też zrobię jakąś ściankę. Taką ładną. A tego drewna będę musiał nakopać. Eee. Kurde, tak chcę dalej jakiś temat wymyślić do pogadania, ale już się e, skończyło. Nie wiem, mogę powiedzieć do tematu tego, że nie wiem, co robić z tym kanałem, bo to jest chyba mój ulubiony temat, bo naprawdę nie wiem, co robić z tym kanałem. Bo no daję te moje shitpost, shitposty, ale przez fakt, że mam bana na używanie przekleństw na tej stronie, przynajmniej do osiemnastki, także przez kilka miesięcy. Eee, no. Nie wiem, co robić, jakiś trash typu Q and A w sumie. A, kto, jak każdy mnie może prywatnie wszystko zapytać, to nie ma co. A, ten, cały czas czekam, że dobijecie tam pod tym pierwszym odcinkiem, ile to było, z dwadzieścia chyba? Lajków chciałem i wtedy bym zrobił unboxing video z Mystery Boxa. Także ja czekam, ja czekam. Mam jaja, aby to <laughs> zrobić. A to już wyrąbię sobie to.
I tak tymczasowe tylko było. Hmm. A, sufit to też miało być z tego i powoli nam się to będzie kończyć. Świerk nam się powoli będzie kończyć, także idziemy sobie jeszcze po drewno. Trzcina nam chyba urosła, to zetnę i posadzę tego więcej, bo no dopóki nie mamy diamentów, to lepiej z tego sadzić po prostu. O ty! Patrzcie, jak ja ci tutaj dam ich ograniczać moje plony. No. Już bezużyteczne. No dobra. Jak to ty? Halo. No. Mhm, na drugą stronę dajmy, a co? Aha. No. Borowy. Auć. Leci, nie wiem, nie chce mi się czekać. O, owca się ma. Tą zagrodę dla owiec będziemy musieli zrobić, no. Bo se póki co mogę żyć z tych rybek albo borówek, ale to do netheru by się przydało jakieś porządniejsze jedzonko. Zresztą jak tutaj już jesteśmy, to... A sobie sobie trochę mogę porozświetlać tutaj ten teren. E, oczywiście klasycznie, czyli randomowo dawanie pochodni. Tak to się robi, a nie jakieś się instaluje mody, aby było widać na jakim bloku jest nieoświetlone. Tak, prawdziwy mędrek to się robi. Dobra. E, zobaczę w ogóle, jak z tego ściany będą wyglądać. Zrobimy sobie ton. Czy to będzie hmm, ładny kontrast, czy to będzie tak z dupy trochę. Jak to wygląda? Ej. Mm, całkiem spoko, jak na moje umiejętności budowania. Sobie tutaj tak zrobimy. A, ten dach miałem jeszcze dokończyć. Sufit. Sufit dach. Hmm, świetnie. Czemu mam tylko siedemnaście? Nie wiem. Eee. Styknie, styknie.
To ewentualnie też mogę na schodek przerobić. No, pewnie tak zrobię. Jak to wygląda? Yy... Tutaj mam kilofik. No może być. Póki co może być. Czy to się mi starczy? Ty, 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 pięć. Świetnie. pięć razy trzy. A nie starczy. To starczy. Nie. Tu będzie dziewięć, dwanaście, piętnaście. Powinno się zmieścić. No. Powiem w sumie, że ten dom już jakoś wygląda. Eee. Sobie potem... Ej, tutaj bym sobie zrobił sypialnię, no. Tutaj bym sobie tego filara jeszcze postawił. Takiego, no. Tutaj takie przejście i to bym miał sypialnię. A sobie nawet już mogę wykopać miejsce pod tą sypialnię. Albo podwój... Podwójne sobie zrobię wejście na bogato. A tutaj w sumie bym sobie to zrobił z... Nie wiem, z czego bym sobie mógł zrobić. Hmm, zaraz. O, trochę żelazo się stało. Yy. O. A, wcześniej sobie jakiś zrobiłem. Ty, mam już na tą kopalnię. Bym zrobił największe zło według e, złego buraka, czy buraczka, czyli e, drabinki. Piszcie, czy robić drabinki. O! To jest wyzwanie dla was. Jak to wygląda? Czy tutaj tak rozszerzę? No powinno wyglądać nice w sumie. No nie, najgorzej już mi się tematy skończyły. Tak totalnie. No dobra, sobie skończymy jeszcze ten pokoik. O. Lutanie z zewnątrz zrobię poza odcinkiem, o. Czy w sensie, że oto.
Czasem sobie tego za dużo nie zrobię? No, a z tym będzie na przyszłość na jakieś projekty. O, spróbuję dla wyzwania zrobić z dziesięć odcinków tej Kemonii, bo to będzie najwięcej odcinków czegokolwiek w moim życiu, co sam zrobiłem. Ja w sumie pograłbym sobie na jakimś takim serwerze kwadrat, na kwadratową masakrę, która w sumie już nie istnieje, bo ma słabą administrację. Tam. Potem to jakieś dymy zrobili, no ale to chyba też już nie istnieje, bo się skończyło. O. Nie, może jakiś mniejszy serwerek taki. Ej, sobie to by było fajne, wybić na jakiś taki mniejszy serwerek jakiegoś takiego youtubera, który ma kilka tysięcy wyświetleń w sumie, aby mnie tak zauważył, aby mnie zaprosił. To by było nice, bym miał co robić. Miałbym kontencik. Ej, mam też pomysł na serię. E, Pokemoni, tak kilka miesięcy jak już Kemonie skończymy, zrobić drugą edycję Kemonii na Pixelmonach. Ha? No, to było nice. No to co, póki co plan na tą serię jest taki, że e, e, koksimy się, idziemy na smoka, pokonujemy smoka, kończymy serię. A tutaj jeszcze to, no, no świetnie, bo będzie the end ten minecraftowy. Jeszcze pod koniec włączamy Creative'a i latamy, wszystko rozwalamy, co wybudowałem. No to jest pomysł. E, drewno mam tylko to. Hmm. A bym sobie poszedł jeszcze po jakieś kwiatki, aby to zabarwić. Te łóżka. O, podwójne będę miał na moją tłustą dół, no co? No proszę bardzo, tej skrzynki sobie bym jeszcze potem dorobił. Coś średnio ten pokój <laughs> wygląda. Naprawdę średnio, ale... I z tym. Ma być funkcjonalna sypialnia, tak? Mogę spać, mogę spać. Pianki wygłuszające bym tutaj zamontował. W międzyczasie sobie pójdziemy po drewno. I sobie w sumie ten przód naszej bazy oczyszczę, aby było więcej miejsca, abyśmy tutaj gdzieś zrobili zagrodę. Tutaj myślę, aby zrobić tą zagrodę. I tutaj byśmy sobie zrobili drugą wieżę, ewentualnie taką obserwacyjną, drugie pięterko i byśmy to połączyli tak i tej. O, spoko nawet koncept. I chociaż?
Ej, mam teraz pomysł, aby zapraszać jakichś ludzi ewentualnie i bym sobie po prostu gadał. Eee, i bym sobie w międzyczasie grał i byście mieli taki podcast i gameplay. To by było nawet... Ej, to w sumie serio dobry pomysł. Tylko nie mam z kim gadać. Eee... A. Super. Sobie nagrywanie jest mega niezręczne takich gameplayów, bo to jest dosłownie gadam sam do siebie. A już będziemy musieli kończyć, bo moja kropcia. Na jak to odcinek z nią was serdecznie zapraszam. Chcę się wydostać z terrarium, chcę, abym ją wziął na łapki. Znaczy na ręce, bo ja nie mam łapek, bo jestem człowiekiem i jestem full. Chociaż i tak, ostatnio jest lepiej, tak? Robię dwa odcinki co miesiąc. A nie jeden odcinek na miesiąc. Jak to kiedyś było. O. Yy. Ty, albo w sumie... No w sumie to dzisiaj już tyle, bo nie ma co robić i o czym gadać.
Well, of course I know him. He's me.